Pam, pam, pam. No niestety, lipa. Ugh. Dobra. Ja pierdolę. <laughs> Dziura była. To nie to. 67 kąt. Tamtym kątem. Zapomniałem harda wyłączyć. Jeszcze schodzę tu. I biorę lawę. Pięknie. Proszę klipa. Proszę klipa. To jest zero szans. I od razu mi się humor poprawia. Dobra, ja już nie gram. Nie mam komentarza. Nie rozumiem tej gry. Ja miałem kucanie wciśnięte. Kurwa, diamentowy set, czaisz? <laughs>
Cały?
Baner był do dupy. Nie mogę płynąć, patrz. Nie mogę wypłynąć. Nie mogłem wypłynąć. Ja nie wiem, co się z tą grą dzieje. Zobacz, na lewo nie ma bloku, który mnie blokuje. Na prawo nie ma bloku, który mnie blokuje. Pływałem góra, dół, nie mogłem wypłynąć. Co za typ? Wypieraj. Jak jesteś głupi, to nie będę z tobą rozmawiał. Dupa. O nie. Myślałem, że świnia znowu trafię jakąś.
A, to jest wszystko do ogarnięcia. O kurwa. Lipa, bo nie mam tego.
Oho, czego nie masz? O kurwa. Nie ci!
O kurwa, zginąłem.
Pota!
No nic nie poradzę.
Dobra. Wiem, o co możemy się założyć.
Dobra, za chwilkę, dobra, bo ja na razie mam rana i muszę się skupić. Zaraz pogadamy.
Dobra.
No już mam poranie. Kurwa musiał pierdolić, no. Aaaa. Ja nie umiem tak.
Idź, graj to kurwa. Będziesz grał jak taki pizd, to nigdy tego czasu nie pobijesz. Wypij potkę, wypijesz czy nie?
Będę teraz pił.
Okej. No i lecisz kurwa. O kurwa, ty zajebałeś się.
I wiesz co się stało? I to samo mam z Lalą, jak mnie pośpiesza, no nie? Nie chce mi się w to grać. Nie mam. Pyk.
Siekiera. Ze skoku, kurwa!
Głowę, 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 głowę.
Nie mam, widzisz? Tyle z rekordu.
Dobrze było, kurwa, ale bez zeskoku, mamon.
Kurwa, frajerka jebanego. Ale takie...
No. O kurwa! O, woda jest.
<laughs>
Wylej tą drugą z wiadra najwyżej.
Wiem, kurwa, zamknij tą dziurę, bo jeszcze wypierdaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Spierdaj mi kurwa jebana jeszcze jeden raz i nie gadam z tobą.
Ej, kurwa, ale to ty zjebałeś, ty się pierdolisz z dziury.
Nie, bo kurwa mi mówisz, co mam robić, ja chcę sam to kurwa zrobić. Zjebałeś mi zajebiste rany, chuj ci w łeb za to. Ale klacz. Kurwa, klip. Klip. Pierwszy raz w życiu mi się to udało. Jest golemik. Golem. Go, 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 golem. Miau.